Cześć, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Marcin aka Forever. Zapraszam do kolejnego materiału, moi drodzy, kolejny update. Dla innych może być duży, dla innych może być, no, takie mech, niewiele znaczący, jeśli na przykład chodzi o mapę i niektóre zmiany. Właśnie a propos zmian, to przejdźmy może od razu do nich. Tutaj naprawiono spawny, ponieważ wcześniej przed tym update'em było tak, że kiedy na przykład ludzie dostawali D C K, były problemy z połączeniem na przykład z serwerem podczas gry, albo powiedzmy był jakiś high ping, czy jakieś ogólne problemy z C S-em, wywalało was i zdarzało się, że mieliście po wejściu do gry gorszego respa. To były naj-, najgorsze były problemy właśnie typu e, Mirage, typu Ancient, gdzie respy się liczyły po to na przykład, żeby piknąć szybko mida, czy po C T, czy po, po Tero właśnie tam okno na midzie, czy tam zakręt, w zależności jaka tam strona była. Na zdjęcie, czy ruszymy bardziej B, czy lecimy jakiś split do A, czy po prostu wychodzimy mida, jeśli były dobre respy, jakiś taki split typu Heaven i tam zakręt do mida. Teraz naprawili to w taki sposób, że gracz po wejściu do gry <clears throat> respi się na tym samym miejscu, na którym został wcześniej wywalony. Jeśli chodzi o <clears throat> serwery społecznościowe, no to gracz respi się na jednym z pięciu respów, które akurat są przypisane do, na tą rundę, do, do tej drużyny. No i tutaj mamy tak samo właśnie, że podczas tych e, turniejowych ustawień właśnie, gdzie mamy D C K, Reconnect właśnie, że będą e, przypisani do tego samego respa, który był właśnie e, wcześniej. Też tutaj naprawiono bug, gdzie ludzie mieli po wejściu do, e, do gry, mieli black screena. Zdarza się tak, że jeden z widzów na streamie, ale to tylko raz, wydawało mi się, że to jest po prostu jakiś chwilowy glitch, potem mu się to naprawiło, jak zresetował kompa. Miał po prostu black screena, nie widział nic, więc po prostu powiedział, że musi no, wyjść, musi resnąć kompa i, i tyle. Więc to była jedyna solucja na to, żeby po prostu nie mieć tego czarnego ekranu podczas gry. I to na, jak na razie są, można powiedzieć, no, takie mniej istotne e, rzeczy. E, tutaj też jest jedna taka rzecz, gdzie po wejściu na serwer można było wejść w interakcję z botem, że tam po prostu by, można było być po prostu w tym bocie, że bot nie, nie został kiknięty na przykład z, z serwera. Różne były czary i dziwy. Tutaj to bardziej do, do tych, co grają właśnie jakieś D M y na community serwerach, że podczas rozgrzewki można było dostać za killa właśnie ten hellshot, ewentualnie kill z Zeusa mógł się wtedy liczyć już po tej rozgrzewce jako, jako tam normalna gierka.
To też jest istotne, ponieważ widziałem chyba u Buliona, że wykorzystywał właśnie bug, żeby wskakiwać na przykład na, <clears throat> na Mirku, na Ninja, gdzie można było zrobić sobie taki bind, gdzie podczas skoku z waszych tych bazowych F P S-ów spadaliście do dziesięciu F P S-ów i można było wtedy wy-, wyżej skakać. To na szczęście już zostało naprawione. Sprawdźcie teraz, moi drodzy, czy po tym update'cie macie troszkę więcej F P S-ów przy smokach, czy nie macie takich e, dropów, ponieważ e, no, naprawiono e, problemy z renderowaniem smoka i zwiększono też e, performance, wydajność. Tutaj przy Linuxach e, game, game, e, jemu, Jezu, <laughs> giemka, gierka crashowała przy alt-tabowaniu. I to jest to, co ludzie mówili właśnie o jakichś takich chwilowych zwiechach, gdzie F P S-y stra- strasznie dropiło podczas kompilacji shaderów. Tam akurat shadery się zmieniały <clears throat> na mapie podczas gry, jakieś tam ustawienia tych shaderów. Potrafiło strasznie jakoś zwiesić czasami kompa, ewentualnie mogły F P S-y dropić do strasznie niskich wartości. Dalej, jeśli wy, moi drodzy, gracie na Vertigo i spadacie za często, no to dostaniecie cooldown na turniejówki, czyli bana. Nie wiem, ile teraz jest najni-, najniższy ban, trzydzieści minut czy godzina? C S G O kiedyś to było chyba trzydzieści minut, tutaj <clears throat> nie mam bladego pojęcia, ile jest. Możecie mi napisać w komentarzach. Dalej mamy chickensy. Czyli jeśli na przykład na, na respie, no to widziałem akurat u Banana Gaming, no muszę przyznać, bo wstałem, przetarłem oczy, patrzę na telefon, mówię update, no i akurat tutaj jak kurczaki, jak kurczaki akurat tutaj e, siedziały sobie na respie i ktoś tam rzu-, rzucał broń. No to te kurczaki potrafiły wypierdzielić broń e, za mapę. No tutaj sobie kurczak sz-, chodził, rzuca-, rzucaliście teammate'owi właśnie broń, to ten kurczak mógł po prostu wyrąbać broń za mapę, ewentualnie tam gdzieś dalej. No i co? Wtedy tracicie respa, bo musicie podnosić broń i tak i tak dalej. Przy randomach czasami bo zdarzało się tak, że po prostu gościu <clears throat> nie ogarniał, żeby no krzy-, krzyczcie, krzyczcie tam d-, za tobą A W P, dropnij, dropnij, a random hmm? No i, i dupa, bo po prostu respa nie mieliście i nie można było piknąć. No i tutaj już więcej, e, rzeczy nie ma. Tutaj mamy też spawn location, pri-, czyli priorytety w respach na premierach i turniejowych, właśnie na mapach typu Anubis, Inferno, Mirage, Nuke Overpass i Vertigo. Na Anciencie, no nie ma, nie, nie, nie ma tam akurat właśnie dużo respów, tam chyba są pięć, tam jest chyba tylko pięć respów i tyle. No i jeśli chodzi o mapkę Inferno, no to pousuwali. Ty.
Tych, tych doniczek miało, miało nie być. U, Ban- u Banana Gaming widziałem, że usunęli w ogóle te... Te, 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 te. O, stąd usunęli. A na tym bananie wydawało mi się, że, że ich nie powinno być. Sprawdzimy, czy, czy tutaj są. Te są, ale chyba stąd usunęli. No w każdym bądź razie usunęli doniczki z takich najbardziej upierdliwych miejsc, czyli tutaj akurat na, na midzie, gdzie po, po C T jak na przykład pikowało się z A W P, na przykład na szczur, no to tutaj stały te doniczki i one zasłaniały widoczność, ciężko było akurat trafić, a wiadomo, że doniczki zachowywały się jak kurczaki, czyli mogły zaabsorbować część damage'u i mimo że gościu dostał na przykład w głowę, no to prawdopodobnie dostał tam osiemdziesiąt sześć czy dziewięćdziesiąt cztery w jednym z A W P w głowę czy tam w ciało. Wiecie w każdym razie, o co chodzi. <clears throat> Tutaj mamy kolejną zmianę, gdzie naprawiono, znaczy naprawiono, podniesiono po prostu tą, tą sklejkę na taki poziom, żeby zakrywała po prostu głowę, bo kiedy wcześniej yy, graliśmy na, na tym, na Inferno, no to głowa mniej więcej wystawała na tym powiedzmy poziomie. Taki był mały piksel, no ale było wiadomo, gdzie tam gościu biega, jak ruszał się A D A D. Teraz tego nie ma, więc po prostu jak on, jak on sobie podskoczy albo po prostu będzie pikował, no to wtedy będzie widoczny. Co jeszcze naprawiono? Naprawiono akurat smoothness, czyli po prostu wygładzony movement na, na bananie, że teraz po prostu nie ma jakichś tam czasem jakichś klipów. Były też w tych okolicach chyba był jakiś piksel, tak samo jak jest piksel na Mirażu tam przy kasach w tym markecie. Zdarzało się, że przeskakuję przez te kasy i dalej nie mogę iść, bo jakiś piksel się blokuje. Tutaj też coś takiego było właśnie albo z tej strony, albo gdzieś tutaj. Wiem, że na, na tym odcinku można było zablokować się na jakiś piksel, no i wtedy co? Reszta raszuje, wy blokujecie się o piksel, a potem wyzywają was, że, że się zbejtowali, mimo że mieliście powiedzmy pierwszego respa, nie? Także to chyba takie główne zmiany, jeśli chodzi o ten update. Dajcie znać właśnie w komentarzach. Sprawdźcie, wejdźcie do gierki, sprawdźcie właśnie o te smoki. Zagrajcie sobie na, na deathmatchu, czy wam też ścina podczas gry. Jak już naprawiono ten problem z dropami F P S-ów przy tej kompilacji, kiedy te shadery po prostu się tam kompilowały. No i sprawdźcie, czy w smokach faktycznie macie więcej, czy mniej tych F P S-ów. Także czekam na wasze komentarze. Z mojej strony to wszystko. Dzięki serdeczne i trzymajcie się. Na razie. Cześć.